Baby, it's whatever. All this ever but you long gone, it don't matter.
Trzeba się zbierać. Trzeba się zbierać. To i nie można chodzić jak na YouTubach. Jak ja, jak ja, jak ja bym chodził, jak ja bym chodził jak na tych YouTubach, tak, jak ja bym chodził jak te YouTubery całe, to ja bym rodziny nie wyżywił, ja bym na chleb nie urobił. I na mechaniku. To rolnik to wie, jakie to proste, nie? Jak to jest proste na polu. Wystarczy zasiać. Wystarczy zasiać i rolnikowi samo rośnie. I jeszcze mało tego, dopłaty gnoje biorą. To trzeba, kurde, o tym pamiętać.
Żuraw piękna sprawa. Zobaczcie, jaka piękna robota. A dzisiaj kuzyna prosiłem, ale był zajęty i dobrze, że tak się stało. Będzie trzeba ludziom dupy truć. Dobrze, witam Państwa bardzo serdecznie. Jak to wygląda? Wygląda to w ten sposób, że wczoraj ciągnik był na kołach, pojechał sobie do mycia, ale wiadomym tematem jest to, że nie da się umyć, nie rozbierając ciągnika na części pierwsze, a nie będzie to robione, bo to nie ma najmniejszego sensu, to nie ma, nie wiem, ekonomii żadnej w tym. W ogóle to, co jest teraz robione, nie było w planach, a jest robione tylko dlatego, że przez tą ptasią grypę i te wszystkie niedobre i złe rzeczy, które się dzieją i działy i dzieją na świecie, po prostu między innymi przez to, bo mamy przesunięte wstawienia, a nie ma lepszego czasu na jakiekolwiek remonty niż tak jak teraz mamy ostatni chyba dzień czerwca, albo jakiś tam chyba ostatni dzień czerwca, jutro chyba jest pierwszego lipca, jeżeli się nie mylę. No także ile mogłem, to ogarnąłem, to jeszcze e, będę musiał wziąć szmatki, a chociaż nie, no olać to, nie? Tutaj są jakieś takie na spawach brudy pozasychane, więc jeszcze trochę to tam gdzieś poprzejeżdżam, poodmuchuję. E, zmywacz do hamulców powinien przyjechać, no i trzeba wziąć trochę szczotki drucianej, to z grubsza jeszcze opierdzielić, szyby powyciągać. Tu już mam uszczelki, wszystko mam powyciągane. Nie wiem, czy tam w skrócie jakimś wam to wrzucę. Już to wszystko porozbierane. I tu trzeba to wszystko poczyścić, bo jak był malowany szesnaście lat temu, to był pomalowany tak, wiesz, z grubsza. O, tu można by było wheftnąć troszkę. Jak gaz do migomatu muszę kupić, widzisz, tu już popróchniało, już przepróchniała. Można by było ją obsadzić na silikon. Tutaj trzeba przyspawać, nie? I to odprostować. Albo przynajmniej przyspawać, żeby to się kupy trzymało. Tej uszczelki chyba nie będę zmieniał. Tu muszę też dokupić. No i tak planuję dojechać, pomalować tą część, ten element. Chłodnic nic nie wyciągam, bo silnik jest na chodzie. Bak to będzie takie pierdoły wszystkie typu rama od przedniego tuza, rama, w sensie tuz, i zrobiłem ramę. No podejrzewam, że to już było przed tym vlogiem, a jeżeli nie, no to już teraz będziecie wiedzieli, że jest zrobiona tutaj rama wsporcza, żeby spiąć ten ciągnik, żeby można mu dobrze dawać w pizdę i żeby nic się nie działo tutaj po prostu na skrzyni pośredniej, chociaż no, no zdarza się, no ale dobra, długo by gadać, a to nie jest jakby ważne. Ma być mocno i będzie mocno. Czy by jakiś pług był wymyślony, czy coś, to ma być po prostu mocno. Tutaj były malutkie przecieki. Był, był tylko na tym wtrysku, był przeciek. Końcówki tutaj są W Z M założone. Ogólnie ciągnik pracuje bardzo fajnie. E, tutaj te śrubki wszystkie są delikatnie na klej wkręcone. W sensie trochę kleju jest na końcach, bo zdarza się tak, że od drgań, tak, od drgań puszczają pokrywy zaworów, od drgań puszczają właśnie te tutaj e, elementy. Od drgań e, lata tłumik, dosyć mocno ten tłumik akurat, i od drgań, e, tak podejrzewam, w moim przypadku, mimo tych bardzo twardych śrub, tutaj takie śruby z tego co wiem to są nie do kupienia, tutaj gdzieś się da dokręcić, ale tam na dole nie, bo to są dziesiątki chyba na czternastkę. No tam wszystko można przerobić jak się chce. Eee, no kolektor potrafi się głównie tutaj z tej strony, już mam kolektor trochę podjechany, w sensie już prze, przepalony jest trochę i te uszczelki potrafi wydmuchać i te śruby, te śruby się luzują. W moim przypadku to było tak, że były mocno podopieprzane, ale no nie, no wiadomo też jakimś tam logicznie, nie? Sprężarkę muszę wyciągnąć, mam tutaj taką pierdołę, leci taki malutki przeciek, a musi być fajnie. Tam nie mówię, że nie jest kapnie z tego ciągnika, bo z, bo z tych ciągników kapie, no to, to nie są suche ciągniki, nie? Tak jak tam, nie wiem, czy John Deere, czy coś, no nie wiem, nawet do Farmtracka trzeba porównać, nie? To ten Farmtrac tam na tym Perkinsie, na tych mostach Carraro, wszystko to jest suche. No i tak, tutaj zostanie, ta oś była zrobiona, ta oś była zrobiona i nie będzie dotykana. Gdzieś tam od czasu do czasu się, o widzisz, tam trzeba wziąć, kurde, a tam od dołu nie będzie widać, trochę tutaj poczyścić jeszcze jakimiś szczotkami drucianymi. Oś będzie teraz, fajne warunki są, to będą wymienione oleje, oleje zaleję też fusza, takie jak w Farmtracku, żeby już mieć wszystko na jednych olejach, czyli tam bardzo mocno gęste jest w Farmtracku do osi. Eee, jedyną rzeczą, którą chyba ściągnę, to tutaj ten element, bo tutaj chcę, chociaż nie ma tutaj luzu, ale tutaj mi się parę kropli pojawiało, to przynajmniej ten Zimmering zmienię. Albo tutaj zbiję tą e, przystawkę, jeżeli nie będzie podrobiona tutaj, bo ona też ciągle się kręci, to tutaj odkręcę te śruby. Oczywiście nie będę już tego nagrywał, bo nie ma na pierdoły czasu. E, no to zresztą wiecie, no wczoraj ciągnik był na kołach, dzisiaj ciągnik wygląda tak, uszczelki wszystko są powyciągane, ja to robię samemu, nie tam, że w trzech czy coś, tylko tutaj żurawiem się teraz wspomagam. No i wczoraj było wszystko złożone, bo był podnośnik, a dzisiaj podnośnika nie ma. No i tu znowu będą na pewno tam komentarze czy coś. Znaczy ja nie jestem od tego, żeby wam tu tłumaczyć, jakby siebie, nie? Czy coś. E, z podnośnikami to jest bardzo długa historia, to można by było nagrać trzy albo cztery odcinki na ten temat. Nie wiem, co tu jeszcze więcej gadać. No szyby trzeba będzie powyciągać, bo szyby chcę tam też yy, no przejrzeć je, za uszczelkami pomalować, żeby był porządek. Dlaczego dach nie jest ściągany? Eee, dlaczego nie jest dach ściągany? Dach nie jest ściągany, bo jeżeli ktoś widział, jak tam jest elektryka porobiona, elektryka po mojemu tam była robiona, eee, to po prostu tutaj są węże od klimatyzacji, tam są dodatkowe węże od e, radia, od subwoofera. Nie będzie ten dach ściągany, po prostu będzie ogarnięte. Będzie dach był w tamtym roku pomalowany, nie cudownie, bo tylko chlorokauczukiem, ale jest odświeżony. A do blacharki się przyłożymy, żeby blacharka była dobrze zrobiona. Na pewno będzie podkład epoksyd i potem zobaczymy. To gdzieś tam może damy znać. No i to trzeba poczyścić. Tutaj mam kolor próbki, będzie czarny mat. Na próbę gdzieś tam trochę go e, było pryśnięte. dziewięćdziesiąt zero pięć, jeżeli się nie mylę, R A L. I tyle, proszę Państwa, chyba by było na ten temat. No a e, nie wiem, czy jeszcze mówiłem, w zimę był robiony silnik. My takie coś zawsze robimy. Teraz przyjedzie wujas, będą pokrywy ściągnięte i tak po trzydziestu pięćdziesięciu motogodzinach my jeszcze raz dokręcamy skrzynię, yy, głowicę. Jeszcze raz jest dokręcona głowica. No silnik to wiecie, jak był zrobiony, że zestawy naprawcze przyszły nowe, no bo on był tam podjechany przez tę y, dziurę tutaj na gumie, więc silnik generalnie jest zrobiony tak fifty fifty, powiedzmy pół na pół, no bo głowica nie była zrobiona, bo jeszcze nie była w jakimś tam mega złym stanie. E, jeden zawór tam troszeczkę się obracał, ale generalnie było w miarę. E, zestawy naprawcze, czyli tłoki przyszły nowe, pierścienie, wszystko to na Złoteckim jest złożone. Korby poszły do zregenerowania i do obsadzenia tulejek. No i zostały tylko zmienione panewki na korbach, jeżeli dobrze pamiętam. A na głównym... Czekaj. Czy wszystkie zostały zmienione? No już nie wiem, nie chcę nakłamać. W każdym razie ciągnik trzyma ciśnienie jak ta lala. Bardzo, bardzo, nawet za wysokie bym powiedział, bo on tam na jakieś zimne to do sześciu barów dochodzi. I teraz lada chwila, będzie trzeba mu zmienić olej, bo zrobił może na tym e, oleju i filtrach może ze trzydzieści godzin. Może pięćdziesiąt. I Olej czarnucha. Bardzo czarny. I tutaj jeszcze też będę chciał taki temat zrobić, że chyba go zaleję dziesięć W trzydzieści e, półsyntetykiem z Shella. I chciałbym po prostu zrobić porównanie. Wychodzi mi niedługo. Czy on nie jest jakiś mega jeszcze, bo, bo przez namiarce widać, że to nie jest taki mocno spalone, ale no trzeba go wymienić, bo on wypłukał teraz przez te parę godzin, parę dziesiąt w sumie, no i filtry trzeba mu zmienić i nie będziemy tutaj po zrobieniu silnika oszczędzać na oleju, chociaż było bardzo mocno się przyło-, przyłożone, bo prawie cały dzień był silnik myty po tym, jak po prostu puścił na tuleję, nie? Na tulei, bo on puścił na tulei i płyn poszedł w układ, w silnik, w olej, nie? Także ja to zaraz jeszcze gdzieś muszę zabezpieczyć sobie ten siłownik i będzie trochę tutaj odświeżony. Nie wiem, ile czasu wam tutaj nagadałem. Żuraw warsztatowy, bardzo dobra rzecz, będzie film z żurawiem. E, tak myślę, bo ja mówię będzie, a nie wiem, czy będzie, bo nie wiem, jak będzie z moim czasem. Tu trzeba to zabezpieczyć. Musi być porządek zrobiony. Musi być jak u Zelmy. Eee, chociaż tak, a jutro będziemy dalej to robić, bo dzisiaj dokończymy. Jeszcze muszę jedną rzecz, aha, tą taśmę klejącą. Jeszcze jako taką ciekawostkę na koniec mogę wam powiedzieć, że w tamtym roku pękł mi bak. Eee, był taki filmik z talerzowania z zachwaszczonego łubinu. No i generalnie to jest jeden temat, że akurat na tym łubinie on się otworzył, bo to bardzo duże było, to jeszcze tym mandamem czterometrowym talerzowałem, tam w palnik dostawał ten ciągnik malutki, bo to jest malutki ciągnik, taka jest prawda. To nie jest tam żaden ośmio-dziesięciotonowy, kurde, czy trzynastotonowy smok, tylko to tam jest sto trzydzieści koni pewno. Chociaż może zobaczymy, jak będzie z ogl-, z oglądalnością. Mam trochę chęć, jeżeli tam, e, będzie oglądalność, to może byśmy go zaprosili, to jakąś hamownię. Ja tam raz mówiłem do tych ananasów z hamowni, że jak będziecie w okolicy, to żeby tam się odezwać. Tak, tak, tutaj pana dane zapiszemy, jak będziemy tam dupa, nic nie będzie, bo to są ananasy. Oni tam, jak im dasz półtorej tysiąca, to oni do ciebie przyjadą. Jak mają przyjechać tylko na pomiar, no, no wiadomo, no nie ma co się dziwić, no ale to tam można by było nie, jakoś tam się z nimi kiedyś dogadać i normalnie siano im zapłacić, no bo tutaj nic raczej, jedyną opcją to podkręcenie jest tego. Podkręcenie jest dawki na pompie, bo tu sekcja, jeżeli dobrze kojarzę, to dziewięciomilimetrowe, dziewiętnastki miały siedemnastkę, nie wiem, dziewiętnastka chyba dziesięciomilimetrowy miały na pompie. Eee, I ten bak się otworzył, nie? On się otworzył głównie przez to, że tak jak tutaj idzie koło, koło dotąd ogniata, tutaj w tym miejscu jest ten bak, tutaj te kije od rzepaku, jak rzepaczyska duże i w miarę utrzymane jeszcze, no to jak nie, grzyby nie pożrą, to potem te kije oddają i potem baku rezają, rezają, rezają. No jeżeli ciągnik jest ode mnie dwa lata starszy, tak, ja mam trzydzieści jeden w tym roku, No to można sobie, strasznie już te końskie muchy też latają, to można sobie prosto policzyć, że już niektóre rzeczy po prostu w tym ciągniku mają prawo się wypracować i być wypracowane. Dałem na Stoker Team e, zdjęcie i wyobraźcie sobie, że się Kazik, ten Kazik Kaszebe, jeżeli się nie mylę, on tu jakiś Kazik do mnie napisał, wymieniliśmy się, mówię, daj numer i tak słyszę po głosie, tam parę filmików oglądałem, mówi, że ten, mówi, że jego kumpel ma taki bak i fajnie, i wypiaskowany ponoć, to tam nie wiem, albo może jak będę miał już dość siedzenia przy nim, to może tam, yy, bądź gdzieś tutaj z północy, nie, no tam kawał od, kawał od Gdańska, ileś kilometrów, ale to może bym tam na Łebę albo gdzieś żonę wziął, siurki gdzieś może po babciach zostawił i też pojechał na dzień, dwa i żeby trochę łeb odpoczął od tej roboty, bo to codziennie do nocy, codziennie do nocy. No. No i tyle, nie ma co tutaj więcej pierdzielić, gasimy światło, idziemy się wyspać, cześć.
Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you about got disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need an old man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need an old man. Don't need an old man. Back and I'm better. You had to go back where you came from, now you're bitter. Out of sight, out of mind for real. Yeah, I wouldn't wanna be you for real. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need an old man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need an old man.
Temat, wiesz, czym dłużej czas spędzasz przy Dzwonię! Ty, siema, bo tam alarm napierdziela u ciebie z dwadzieścia trzydzieści minut. No może przesadziłem. Siema. To... Ja, no to wiadomo, na jednej części chlewni to się tam nie słyszy, bo mówię, nie wiem, czy tam prądu, bo burza była, nie? To nie wiem, czy tam może, wiesz, czy za gorąco się zrobiło. No, no też tak, tak żem czuł i też dzwonię. To, to wyciągaj ten inseminator i zajrzyj. <laughs> Na razie. On mówi, że inseminuje. Inseminator.